Witam wszystkich we wtorek szesnastego maja na porannej aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Zaczynamy od Fear and Greed Index. Od wczoraj nam wzrósł, także dzieje się na rynku to, co grubasy chcą, żeby się zadziało, czyli rośnie nadzieja na dalsze wzrosty i z czterdziestu ośmiu poszliśmy na pięćdziesiąt cztery w tych wczorajszych podbiciach. Te podbicia mogą się pojawiać, niemniej jednak ja spodziewam się dalszych e, spadków i zejścia trochę niżej. I tak na Ethereum pierwsze wsparcie to mamy tutaj kontakt z tą niebieską linią, poziom tysiąc osiemset pięć około, w zależności od miejsca kontaktu. Pierwszy opór tysiąc osiemset trzydzieści siedem, tutaj nam cena ładnie reaguje na tym poziomie, także jeżeli wybijemy pierwsze wsparcie tysiąc siedemset siedemdziesiąt dziewięć, tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt jeden, tak to widzę w tej chwili na Ethereum. Zejście w tą stronę, no, może się pojawić jeszcze jedna reakcja, jeszcze jedno podbicie, niemniej jednak ja spodziewam się zejścia w dół. Tutaj na interwale jednodniowym mamy tysiąc osiemset siedem, tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt jeden. I tutaj jeżeli wybijemy to wsparcie, lecimy tu, a opory dla ceny są tutaj tysiąc osiemset trzydzieści siedem, tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć na ten moment. Przechodzimy do rynku Bitcoina. Bitcoin, e, kontakt z kręgiem, spadek, także ten krąg trzyma nam wyraźnie na spadki i teraz tutaj pierwszy opór na, na tym mamy w okolicach tysiąc siedemset trzydzieści, dwadzieścia siedem trzysta dwadzieścia jeden, a wsparcie dwadzieścia sześć osiemset czterdzieści trzy, osiemset pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia sześć dwieście dziewięćdziesiąt pięć i dwadzieścia pięć osiemset, jeżeli potracimy te poziomy. Natomiast kolejne wzrosty będą możliwe po przekroczeniu tego obszaru tutaj, tych dwóch czerwonych kręgów, także to do obserwacji jako dalsze wzrosty dla mnie. Kolejny wykres tutaj dwadzieścia sześć siedemset czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem sto pięćdziesiąt trzy na ten moment, sto siedemdziesiąt dziewięć to jest pierwszy opór, pierwsze wsparcie dwadzieścia sześć siedemset czterdzieści jeden. I co tutaj nam ten wykres pokazuje? Tutaj mamy wybicie z trójkąta, retest, zejście w dół i tutaj mamy dwadzieścia sześć siedemset trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem trzysta dwadzieścia dwa wsparcie. Także tutaj dwadzieścia sześć pięćset i te niższe targety, które uważam, że zostaną zaliczone.
Tutaj powinna cena zejść niżej. Natomiast jak nisko, no to zobaczymy. Tutaj mamy kolejne wsparcie, jak najbardziej dwadzieścia dwa osiemset na ten moment, w zależności od miejsca kontaktu z tą linią. Natomiast no, można sobie zmierzyć, gdybyśmy tu mieli taki, taki ruch korekcyjny, no to dwadzieścia trzy sześćset jeszcze tutaj mamy po drodze. Gdybyśmy mieli taką korektę. Tutaj kolejna rzecz, która jest na Bitcoinie. No tu już pokazywałem dwadzieścia siedem sto siedemdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sześć siedemset czterdzieści dwa i kolejny krąg tutaj dwadzieścia siedem trzysta dwadzieścia jeden. To są takie poziomy najważniejsze do obserwacji na ten moment. Wybicie tego poziomu, no to jest możliwość dojścia na dwadzieścia siedem dziewięćset, dwadzieścia siedem osiemset, a nawet podbicia tutaj w ten rejon dwadzieścia osiem sto. Także no tutaj na, na poziomie dwudziestu ośmiu stu, dwudziestu ośmiu dwieście mamy bardzo dużo liquidity do zebrania na rynku, także no istnieje takie prawdopodobieństwo, że to podbicie się pojawi w tamte rejony, jednak to musiał być silniejszy impuls, no a na ten moment nie wygląda to, to za dobrze. Jeżeli utracimy dwadzieścia siedem tysięcy, no to dwadzieścia sześć osiemset pięćdziesiąt, dwadzieścia sześć dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Raczej w dalszym ciągu spadkowo ten ruch tutaj, który się odbywa teraz, to odbicie, no dla mnie jest to ruch korekcyjny. Przetestowaliśmy, jeżeli wyczyścimy sobie wykres i spojrzymy na to, ukryjemy wszystko, tak, zrobimy czysty wykres. Zobaczcie, tutaj <clears throat> czterogodzinówkę, tak, testujemy strefę konsolidacji, która tutaj była. Te strefy wybiliśmy z tej konsolidacji, dołem jest próba powrotu. Jeżeli tu się odbijemy, no to myślę, że zejście niżej jest tylko kwestią, kwestią czasu. Gdybyśmy robili większą korektę, na przykład tą, no to wówczas yy, zaraz sobie zmierzymy, troszeczkę będzie za, zacienione, ale tylko żeby przyłożyć na to zakres tej korekty, która tutaj była, to jest największa korekta w ruchu spadkowym, pokrywa się z dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem dziewięćset, także jest bardzo możliwe, że tutaj odbijemy i te dwadzieścia siedem dziewięćset, dwadzieścia osiem dwieście wyciśniemy jeszcze przed dalszymi spadkami. Niemniej jednak ja uważam, że ta korekta do tego ruchu wzrostowego jeszcze się nie zakończyła i będziemy ją kontynuować. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, są tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Więcej analiz pojawi się na naszej grupie telegramowej, discordowej. Zapraszam również na szkolenia, które Sylwia organizuje.
Jeżeli ktoś chce dołączyć i zobaczyć, co tam się dzieje na naszej grupie, zapraszam do kontaktu na Telegramie. Prześlę Wam wszystkie informacje, które są niezbędne, aby dołączyć do naszej grupy. Życzę miłego dnia i do usłyszenia jutro.